Jednym z problemów społecznych, które zauważyliśmy, był fakt, że nasi klienci, przedsiębiorcy wstrzymują się przed dokonywaniem darowizn żywności ze względu na niekorzystne regulacje podatkowe. Konkretnie chodziło o regulacje V A T. Udało nam się skontaktować z bankami żywności, udało nam się zrozumieć problem, udało nam się przygotować rozwiązanie, udało nam się to rozwiązanie wdrożyć. Słowem, robiliśmy to, co potrafimy najlepiej, a efekty przeszły nasze oczekiwania.
Ekspertyzy, które przygotowało P W C, zaangażowanie na płaszczyźnie Komisji Sejmowej doprowadziło do zmiany ustawy o podatku V A T. W tej chwili darczyńca żywności, producent żywności, który przekazuje darowiznę na rzecz banków żywności, nie musi płacić podatku V A T i całość darowizny może uznać sobie jako koszt uzyskania przychodu. Zaangażowanie firmy było tak ogromne w zmiany przepisów, że Federacja Polskich Banków Żywności przyznała firmie P W C nagrodę Jacka Kuronia.
Po dwóch latach pracy udało nam się zmienić przepisy. W tej chwili ilość darowizn zwiększyła się pięciokrotnie, a decyzja o tym, czy pomagam, czy nie, jest decyzją sumienia, a nie decyzją ekonomiczną.
Jestem pod ogromnym wrażeniem entuzjazmu i energii, z jaką nasi pracownicy podchodzą do projektów prospołecznych, a bardzo często są sami ich inicjatorami.